Cześć, witam na kanale Hard Reset. W tym odcinku pokażę Ci, jak dodać zdjęcie do kontaktów w telefonie VIVO X200 Pro. Na początku przechodzimy do kontaktów, wybieramy kontakt, w którym chcemy ustawić zdjęcie i naciskamy ołówek w prawym górnym rogu. Następnie naciskamy sobie tutaj na zdjęcie i możemy wybrać opcję aparatu i wykonać zdjęcie w tym momencie, które ustawimy jako zdjęcie kontaktu. Możemy też wybrać opcję ze zdjęć Google i wybrać jakieś zdjęcie z naszego folderu ze zdjęciami Google lub możemy też wybrać opcję galerii i tutaj wybrać jakiś folder, na przykład aparat. Następnie wybieramy sobie zdjęcie, które chcemy ustawić, przycinamy je, możemy też je obrócić. Wybieramy opcję wybierz, a następnie zapisz w prawym górnym rogu. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!